Drodzy siostry i bracia, kochani pielgrzymi, dziś gromadzimy się w Górnym Kościele w trochę innych okolicznościach. Zabrakło dziś też filmiku, ale mam nadzieję nadrobimy to jutro. W naszej drodze uczenia się, refleksji nad modlitwą chciałbym, żebyśmy pomyśleli o formach modlitwy. Przed chwilą śpiewaliśmy Matce Bożej i modlitwa śpiewem jest znana od wieków już w Starym Testamencie, ale przez psalmy. Także w Nowym Testamencie czytamy, że powinniśmy się umacniać nawzajem, śpiewając psalmy, pieśni i hymny pełne ducha. Także modlitwa uwielbienia tańcem jest znana od dawna. W Starym Testamencie, w księdze Samuela czytamy o tym, jak Dawid, król Dawid, władca, poważny człowiek, wystawił się wręcz na pośmiewisko, tańcząc przed Arką Przymierza, czyli postawił wszystko na jedną kartę. Jego żona wręcz nim wzgardziła, patrząc na to, jak się Dawid zachowuje, a on, tańcząc, oddawał chwałę Bogu. Naszą modlitwą najbardziej podstawową są nasze słowa, tym, co mówimy do Pana Boga, ale także warto jest słuchać. Kiedy czytamy w księdze Samuela o tym, jak mały Samuel w przybytku zwrócił się do Pana Boga: mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Więc naszą modlitwą jest także słuchanie. Powinniśmy się nastawić na to, aby w modlitwie też słuchać Pana Boga. Także w księdze Samuela spotykamy taką nową formę dla ówczesnych Żydów modlitwy. Anna, matka Samuela, nie mając dzieci, przyszła do świątyni i modliła się w sercu, czyli ruszała tylko ustami, a nie wypowiadała słów na głos. Te słowa były w jej myślach, w jej sercu. Wtedy kapłan Heli myślał, że ona jest pijana. Zwrócił jej uwagę, a ona mówi: nie, panie, ale wylałam swoje serce przed Bogiem. Wylała swoje troski, oddała to Panu Bogu i modliła się w myślach. Myślę, że każdy z nas ma takie doświadczenie, ale warto też zauważyć to, tak świadomie modlić się w myślach. Nie trzeba często wielu słów, warto jest wznieść myśl do Boga. I to już jest modlitwa.
Więc nasza modlitwa może być głośna, może być w słowach, w śpiewie, w tańcu, ale też może być cicha w skrytości naszego serca, jako modlitwa myślna, do której też bardzo zachęcam. O modlitwie myślnej, medytacji jeszcze będziemy mówić później. A teraz przejdźmy do modlitwy różańcowej, ale tym razem głośno.